Siema, jestem koksu pięć cztery pięć i dzisiaj wbijemy sobie czternaście tysięcy pucharków. Tego megaboxa sobie otworzymy, trochę tutaj spadłem, ale tylko trzy pucharki to to nie jest dużo. Będę, będę robić takie ucinki. Postaram się. Zagramy sobie, może nie wiem, Pamką. A czekajcie, Pamka jest dobra? Czekaj, dzisiaj jest ta mapa, no to spoko, ustawimy zdjęcie profilowe, oczywiście wiecie, to jest moje zdjęcie profilowe, oczywiście do patrola pasuje wszystko. Dobra, oprócz Spajka, bo Spajka w ogóle nie lubię, ale Kiełka nie, też nie lubię, ale już lubię. Sojusz, tak? Dobra, to ja nie chcę wam przeszkadzać i zrobię krótką przerwę. Widzimy się, jak będę mieć już dziesięć parków brakować. Zapomniałem, dropłem dzisiaj gadżet do Daryla y, o szóstej rano. Otwieram Big Boxa i gadżet mi wydropił z trójki. Dobra. Otwórzmy sobie skrzyneczkę. Eh, nie ma. I zapraszam do mojego nowego klubu. Zapraszam do klubu, ale teraz się kłócą, to wbijaj na kanał Magdalenka Gaming. Polecam. Naprawdę zachęcam was. No i dobra, nie będę mówić jak, jak ciele więcej z mikrofalówki gramy, bo sezonu się nie boję, trochę, no trochę będzie, ale widzimy się albo nie. No dobra, pokażę wam, jak gram Karlem. Dzień z życia Karla. Bum. On tak robi, żeby myślał, że ten. Ja wam udowodnię, że on tu jest. On tu jest. Jest tam. Wait, witam. Bum! O nie! On tu idzie. Było trzeba posłuchać się. No i naprawdę zostać. No, a tu będzie. Tu będzie. A nie, teraz tam nie pójdę, bo się... Bo, o, właśnie mówię. Bo ten Daryl na mnie zaraz wleci. Ale chyba to on jest niegroźny. Dobra, uciekamy jak najszybciej z tej miejscowości, bo to jest najgorsze. Nie polecam, jak się tam zrespiliście. Jeszcze teamerzy. Nie no, ja się boję. No nie, no mówiłem. Obijajcie zawsze o ściany i, i teraz dajecie w nogę. W nogę. W nogę dajcie zawsze.
Dobra, i uciekamy, bo Daryl... No, tak a propos, jak gracie Karlem, to macie, wiecie jakie szanse z Darylem? Macie dwa procent z Darylem, naprawdę. Ja wykorzystałem te dwa procent akurat. Dobra, i uciekamy w nogę. Dobra, chcecie teama? Pro-, proszę! Proszę, team! Team, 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 serio. Dobra, tego Mortisa by było trzeba. No właśnie, Daryle, mówiłem. Dobra, nie będę wam marnować czasu ludzkiego, dobra. I, i sorki, że taką krótką przerwę zrobiłem, ale naprawdę mamy... O, znowu to samo miejsce, tylko u góry. Mamy gadżet, widzicie, Ello. Ello Team. Zmieniam taktykę i gram B na duo. Jeszcze trzydzieści pucharków nam zostało. No oczywiście, no to oczywiście trzydzieści coś, jak teraz spadniemy. Bo widzę, jak ta Jessie słabo gra. I właśnie teraz wam robię przerwę. Czy ja zawsze jak gram Karlem muszę się respić akurat w tamtym miejscu? X D. X po prostu. X O M G D L N. Po prostu nie wiem, co powiedziałem, ale i tak sztos, no i Szelka tam zawsze łazi. Wbijemy sobie teraz Jessie na sześćset pucharków, no bo tutaj coś ten, bla bla bla, dobra. Patrzcie, ile nam brakuje pucharków, to jest hit po prostu, hit. dziesięć puch. dziesięć pucharków. Klan. dziesięć pucharków, mamy to. Ale teraz się, jak teraz przegram meczyk, jak będę grać z Emz, to po prostu zawał. No i też chciałem powiedzieć Piperką, bo Piper według mnie nie jest najlepsza na tą mapę. W dodatku ja mam ją do ulepszenia i nie, nie ulepszam, bo, bo właśnie widzę tą głupotę i oczywiście znicz nad Piperką. No może taki minus? Mi się nie podoba. Nie no, nikt mi się nie podoba, sto procent. Nie no, ja mam chyba taki koksnik. Takimi dużymi literami. P A T R O L. Tak a propos, nie myślcie, że ja to wymyśliłem, bo tak a propos mój kolega to wymyślił i tak ideę. Postanowimy? Eh, dam się na patrol. No i już, już, już. O nie, tam się boję iść. Się boisz do gąszcza. Ja się boję iść do gąszcza Jessie. Mega się boję.
Bo pomyśl sobie, że tam może być Szelka, Bull i Daryl. To są chyba najlepsze postacie, które ci mogą zjechać na blisko. Plus Leon, bo Leon ma szansę z Jessie. Ma, ale jak mam wieżyczkę, to akurat jestem bezpieczny. Już jestem niezniszczalny, jak mam wieżyczkę. W ogóle taki jestem i chyba... Czekaj, nieśmiertelny z wieżyczką? No w sumie jestem śmiertelny, no ale... Coś nie najlepiej gram po prostu i wiecie. Chyba będzie zero pucharków i będzie trzeba robić przerwę. O, o Roza, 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 Ro... No właśnie. Czy ja serio mam się wkurzać po moje myśli? Czy zagrać El Primo? El Primo. E, no cicho ta. Właśnie gram z Karlem, ale on, on jest taki nieogarnięty trochę. Patrzcie, pojadę Bibi. To jest to. No trochę taki nieogarnięty jest, bo padł już chyba pięć razy. I on sobie ledwo daje radę. No i też mam trochę lagi, to nie narzekam. No ale trochę to jest głupio, że ja ani razu nie padłem. No i widzicie? To są moje lagi. No i teraz to akurat pochwalam, że to porobił pięknie. No ale zaś mi brakuje do tego. Do pucharów. To jest ten teraz. To są moi znajomi. A, dobra. Brawl Pumy, no bo to są pumy, takie pantery, wiecie. Minutę temu. No to, no to, dobra, jeszcze robię przerwę, będę, będzie wielkie starcie, no to dam was. Mamy nadzieję na drugie miejsce, no akurat z tym Poco to ja już nie wiem. Ale czy on serio musi zaczynać z Maxem, który ma i Dynamike'iem, którzy są tak, ko, takimi koksa... sztosami? No, no i to jest właśnie ten Poco. No i rozwaliłeś mi pół odcinka. Jak to oglądasz, to lepiej mi dawaj, nie dawaj suba. Ale nie ty, widzu, drogi, tylko tamten Poco, który to może oglądać. Ale ja, ale ja akurat tego nie chcę. Dobra. Dalej kampie, są cztery drużyny, no i trochę mała strefa jeszcze, ale to mnie chyba sięg... A, sięgłoby. Nie, nie sięgłoby, ja tak... A, a czekajcie, sięgłoby, bo bym trochę ten... Mam sto tysięcy... sto... Nie, czekaj, dziesięć tysięcy sto życia. Właśnie sobie kampię, no i ja nie mogę robić dłuższych odcinków niż czternaście minut, bo nie jestem zalogowany. Jeszcze mam lagi, no to...
Mamy. Mamy czternaście tysięcy pucharków. Tak. Jak tu jeszcze po kampie i ktoś się wybi... O kurde. Akurat pod końcówkę, błagam. Błagam. Wybijcie się, proszę. O dobra, bi, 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 bi. Do... Jest! Mamy to! Idę się zabić. O, widzicie? Minus tysiąc dziewięćset. Lol, jakie minusy są. Ale mamy to. Cztery pucharki. Jest. Mega box na czternaście tysięcy pucharków. Zaraz zamkniemy, ale otworzymy sobie go. Szóstka! Mamy szóstkę! Szóstka, nie wierzę! Pali się ta jedynka. Każdy czeka na ten moment. Nie! Token Brawler. Nie. Jest Star Power do Jessie. Ajajaj. Aj.
Nie no, nie wierzę.
No po prostu kur... Sorry za zgapę, ale i tak sorry. Ale koks to pasowało. Mamy tego megaboxa, w którym trafiłem ten Star Power. I już mam osiem Star Powerów, bo plus konto babka. Babcia. Nie wierzę. D- dzisiaj Star Power i gadżet. To mnie mega rozwaliło. Ja mógłbym ulepszyć Bulla, ale nie chcę. Teraz nie. Musimy kupić gadżet, ale jutro go kupimy. Jutro. To ja się z wami żegnam. Ten odcinek jest długi. Do zobaczenia.